Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo. Czwarty trening. E, no pogoda jak na zimę piękna. No nie moja wina, że taka zima, e, ale mówię, pogoda piękna. Wiaterek e, pod wiatr. Mają gołębie pod wiatr. Nie mocny, tak jak ostatnie te wiatry, ale no mówię, już jest odległość całkiem inna. Ale to też nie powinno być straszne dla nich, no tylko że mają do pokonania no dwa takie pasma lasów, czyli może tu różnie być. No wiatr, no wiatr jest, no wiatr jest, no nie ma, nie możemy powiedzieć, że nie ma tego wiatru, bo, bo się wzmaga. E, czyli będą musiały pracować, będą musiały pracować i to będą musiały mocno pracować. <coughs> Temperatura w tej chwili jest w granicach trzech stopni, ale fajnie jest, sucho się tak zrobiło. E, słoneczko wychodzi, czyli e, za moment startujemy. Tam w oddali widać Otargowo, tam dalej jest e, Żarnowiec, czyli następny lot treningowy będziemy puszczać jeszcze dalej, tam za Żarnowcem, czyli będą musiały jeszcze pokonać jeziorko Żarnowieckie albo pójść bokiem, czyli no mówię, to jeszcze następny lot planujemy prawdopodobnie w piątek tam z Wierzchucina. No i później będziemy planować jeszcze jeden trening, no i lot finałowy prawdopodobnie. Zobaczymy, jak to wszystko, wszystko wypadnie. No zima, nie wiem czy będzie, ale od, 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 od piątku czy od tam czwartku pokazują nocne przymrozki, czyli może być jeszcze bardziej rzeźko. No tak, nadszedł czas puszczenia. Gołąbki są w dobrej formie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Muszę sobie przygotować w razie czego jeszcze pistolet, bo różnie to może tu być. Z tego lasu, choć nie będzie widać na pewno, bo będzie oślepiało na słońce. Dobra. One wyskakują już. No dzisiaj wyskoczyły wszystkie. A my weźmiemy, no mówię, pistolet. Załadujemy w razie czego. No nie, jakby poszły tam na las, to mógłby, mógłby coś, ale tu nie. One pójdą w górę, czyli nie będzie ich gonił. Nie będzie ich gonił. No muszę lecieć tam, na słońce. A gdzie one teraz są? A tam są. O, to nawet jakby zaatakował, to już z pistoletem nic nie możemy tutaj zrobić.
O, dobra, do usłyszenia. Dobry lot.